Warte milion pytanie nie sprawiło Tomaszowi Orzechowskiemu większych problemów, dzięki czemu mężczyzna stał się 5. W historii zwycięzcą milionerów. Też znalibyście na nie odpowiedź znak zapytania. Takich momentów nie ma w historii polskiej telewizji zbyt wiele. Od czasu do czasu słyszy się, że w Milionerach padło pytanie o główną nagrodę, jednak po wymarzone 6 zer do tej pory sięgnęło jedynie 4 szczęśliwców. Tak przynajmniej było do ostatniego poniedziałku, kiedy grono zwycięzców poszerzyło się o osobę Tomasza Orzechowskiego, łódzkiego księgowego z marzeniem o podróży do Nowego Jorku. Kto w połowie XIX wiek skomponował słynną Modlitwę Dziewicy, utwór grany w Europie, w Stanach Zjednoczonych, ale najbardziej i do dziś popularny w Japonii? A. Franciszek Liszt z Raiding, B. Edward Grieg z Bergen, C. Robert Schumann z Zwickau, D. Tekla Badarzewska z Mławy. Poprawna okazała się odpowiedź D, co do której Orzechowski nie miał większych wątpliwości. Reagując na pozytywny odzew internautów, wielki zwycięzca podzielił się na Facebooku, co postanowił zrobić z tak zawrotną sumą pieniędzy. Ludzie piszą mi, że jestem podobny do Morawieckiego, więc nie powinno być żadnym zdziwieniem, że wygrana pójdzie na zakup nieruchomości i obligacje. Swoje założenia faktycznie spełnił. Odwiedzając we wtorkowy poranek studio Dzień Dobry TVN, Orzechowski przyznał, że jest już dumnym właścicielem pięknego apartamentu. Już połowę wygranej wydałem. Kupiłem piękne mieszkanie w Szczecinie na 10 piętrze, z pięknym widokiem na miasto. Nigdy tam wcześniej nie byłem, ale kupiłem sobie tam mieszkanie. Moja kuchnia będzie miała widok na wschód na jezioro Dąbie. Zapytany o to, czego chłopak z Łodzi poszukuje w Szczecinie, odpowiedział: Jest blisko morza, dużo puszcz, uwielbiam lasy, moja partnerka również.
Blisko zagranicy, blisko do Berlina i do Szwecji. Warto tutaj zaznaczyć, że Orzechowski nie na darmo posługuje się w internecie pseudonimem Quiz Orzech. Jest on bowiem weteranem wszelkiego rodzaju teleturniejów. W Vabanque zgarnął swego czasu ponad 60 tysięcy złotych. W jednym z 10 pobił natomiast rekord, zdobywając niespotykane jak dotąd 533 punkty. W pewnym momencie Tadeuszowi Sznukowi zabrakło wręcz pytań. Prowadzący nawet skarcił żartobliwie Orzechowskiego, że nie daje swoim konkurentom żadnych szans.